Nie trudno ostatnio odnieść wrażenie, że GeoGuessr naprawdę się rozwija i przybywa bardzo dużo ludzi do gry. Do tego stopnia, że nawet ostatnio piłkarze Manchesteru City, a mianowicie Bernardo Silva i Ilkay Gundogan grali w GeoGuessra na kanale Manchesteru City. Więc panowie, jeżeli chcielibyście kolabo, to piszcie na Instagrama mexhd przez 2e. No dobra, oni pewnie na Instagrama nie wbiją, ale może chociaż wy wbijecie, zapraszam. A tak generalnie, jeżeli jesteś nowym widzem, to chcę tylko powiedzieć, że GeoGuessr to gra, w której losuje cię w dowolnym miejscu na świecie i musisz zgadnąć, gdzie jesteś. A w dzisiejszym odcinku przejrzymy sobie GeoGuessrowego Reddita. Nigdy tego nie robiłem, więc jeżeli komuś by z was się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, a może będzie jeszcze kolejna część. W każdym bądź razie będą na pewno codzienne odcinki, więc jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to nie zapomnijcie o tej opcji dzwoneczka, bo odcinki są codziennie, ale nie o regulaminowej porze. Jakiej porze? Regularnej chyba mi chodziło. Z racji tego, że na odcinku jeszcze nigdy nie przeglądałem Reddita, to lecimy sobie z postami all time, bo tych nowych wcale nie ma aż tak dużo. How it feels sometimes. Oni nie czają tego, że potrafię <laughs> rozróżnić Kirgistan tylko i wyłącznie po zdjęciu zablurowanej tablicy rejestracyjnej. O nie, nie, stary. Przede wszystkim Kirgistan rozpoznaje się tylko i wyłącznie po tym, że mają tak zwanego rufraga. Pozdro dla ogarniających temat. Nauczyciel, twoją pracą domową jest narysowanie twojego domu. Dzieci, ja pierdzielę, jakie to jest głupie. Jeżeli ktoś sobie nie zdaje sprawy, to w GeoGuessrze jest strasznie duże parcie na to, żeby blurować wszystkie rzeczy, które gdzieś są niezgodne z ich wytycznymi, czyli jeżeli ktoś tam sobie zastrzeże, to po prostu GeoGuessr bluruje dany dom i tak dalej, albo ważne zabytki. No i w Niemczech ta polityka działa w tak dużym stopniu, że praktycznie wszystko jest zablurowane, z tego też względu właśnie smutna niemiecka rzeczywistość. O, teraz coś związanego z GeoWizardem. Jeżeli ktoś nie kojarzy Toma, to zachęcam, bo on jest prawdziwą legendą, jeżeli chodzi o GeoGuessera. A tutaj mam jakiś komentarz. Mam wywieszoną flagę Danii na zewnątrz mojego domu w Holandii, tylko i wyłącznie po to, że gdyby jechał kiedyś samochód Google'a, zrobił zdjęcie tego i ktoś w GeoGuessrze <laughs> przegrał swoją grę. Okej, to byłoby całkiem sprytne zagranie w momencie, w którym byś mieszkał na przykład w Kanadzie i wywiesił flagę Stanów Zjednoczonych. Ale w Holandii jest tak dużo różnych wskazówek, że raczej no będzie to zbyt łatwe do odróżnienia. No bo chociażby w Holandii są żółte blachy na samochodach, a w Danii takich rzeczy nie ma. Dodatkowo duński język totalnie różni się od holenderskiego. Ale niezła próba, gościu. O, a propos tych literek, zobaczcie przede wszystkim na tą duńską literę, to przekreślone o. Ja nie znam się na fonetyce, nie mam pojęcia, jak to się dokładnie wymawia, aczkolwiek sobie zapamiętajcie, że to występuje tylko i wyłącznie w duńskim oraz w języku norweskim. Możecie to również znaleźć w tak zwanych Faroe Islands, czyli po prostu Wyspach Owczych, ale pamiętajcie, że Wyspy Owcze należą do Danii, więc to tak jakby to samo. Dobra, to jest absolutna prawda. Kto chociaż raz na początku swojej przygody z GeoGuessrem na tym nie uwalił?
Kiedy zobaczysz adres strony internetowej, a on kończy się .com. No to jest po prostu taki standard, szczególnie jak jesteście jeszcze na jakichś zadupiach i chcecie znaleźć koniecznie miejsce i znajdujecie .com. No u mnie już powiem wam tak szczerze, że akurat te adresy aż tak istotne nie są, bo troszeczkę jestem na tym poziomie, gdzie i tak sobie jestem w stanie poradzić, ale dla nowych graczy to prawdziwy problem. Ej, z tym się totalnie utożsamiam. Ta gra zryła mi pod tym względem beret. Totalnie. Ostatnio oglądałem sobie film i przypadkowo były gdzieś tam na drodze bolarcy, czyli te słupki drogowe i totalnie wiedziałem już, w jakim kraju jest to kręcone. I to było dla mnie tak głupie, bo po prostu nie mogłem zwrócić uwagi na nic innego. A tutaj mamy graczy GeoGuessera, kiedy zobaczę jakiś znak na drodze. I okej, i to jest prawda, bo rzeczywiście zwraca się o wiele bardziej uwagę na te wszystkie głupoty w momencie, w którym gra się w GeoGuessera. Ale mówię, tu już się łapałem nawet sam, że często na filmie gdzieś tam widziałem takie rzeczy. Kiedy pośrodku niczego natkniesz się na jakiegoś vana, który ma po prostu adres strony internetowej, a blessing from the Lord, no i to jest akurat prawda. Jeżeli ktoś tam ma często z tym problemy, to to może być dla niego wybawieniem. Chociaż z reguły te wszystkie, wiecie, najgorsze miejscówki to jest po prostu gdzieś w Australii, RPA. Jeżeli jesteście już doświadczonymi graczami, to nie powinno być aż takie ciężkie do odróżnienia. Kota, który pomaga ci zgadnąć dokładną lokalizację z tym razem Turcji. Ej, powiem wam, że widziałem, jeżeli chodzi o polskie memy, widziałem, że w GeoGuessrze jest nagrany królik, który skoczył wręcz w nienormalną wysokość. Może uda mi się to znaleźć, to kiedyś nagram jakiś odcinek związany z tym, może jakieś dziwne mapki, ale kota z flagą Turcji to jeszcze nie widziałem. <laughs> Ja pierdzielę, jakie głupie. Ludzie myślący, że jestem w stanie wskazać każdą lokację na świecie po jednym zdjęciu, ja tylko i wyłącznie ze swoją wiedzą, że Ghana ma tego tak zwanego tejpa na rufragu, czyli wiecie, to zaklejone taśmą. No to jest akurat prawda. Ghana jest aż smutnym krajem, bo to nie byłby aż taki prosty kraj do odróżnienia, no ale w momencie, w którym dosłownie każda lokacja ma rufraga z tejpem, to jest rzecz po prostu łatwa dla każdego. Tutaj co prawda nie mem, ale wielkie brawa ode mnie, ponieważ ziomek dał radę na złoty poziom zgadnąć wszystkie kraje świata, czyli 5 dokładnych lokalizacji. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o takie kraje europejskie, Niemcy, Polska, Czechy, Słowacja, to nie jest jakieś niesamowite wydarzenie. Nawet jeżeli chodzi o Stany, to również da radę, ale ziomek przede wszystkim zrobił to w Rosji, która moim zdaniem jest giga ciężka do zgadnięcia, no ale przede wszystkim w Mongolii. Powiem wam tak, Mongolia jest najcięższym krajem do zgadnięcia i nie dlatego, że ona jest ciężka do rozróżnienia, ale to jest po prostu tak słabo oznakowany teren, same pustynie, same jakieś kompletnie nieoznakowane drogi. Tam zgadnąć 5000 to jest po prostu kosmos i wielkie gratulacje. Kiedy zobaczysz flagę danego kraju na striku, ale okazuje się, że to jest ambasada. Stary, uwierz mi, nieraz się tak też przejechałem.
By the way, dzięki Jakubek za suba, jeżeli ktoś jeszcze nie subuje, to zachęcam. Pamiętam, jak już miałem 70 streaków, co dla mnie było wtedy niesamowitym rekordem. Klikam sobie na Włochy i jestem pewny, że zaraz będzie punkt, a tu cyk, San Marino. No cóż, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Jak wkurzyć każdego gracza GeoGuessera Starter Pack? Czarny ekran. Ej, czarny ekran to jest akurat prawda, bo powiem wam, że nieraz mnie denerwował w momencie, w którym robiłem nie jakieś striki, ale przede wszystkim kiedy robiłem 25 tysięcy punktów challenge i nie ładowało się ostatnie zdjęcie. To była porażka. No blurowane mnie bardzo nie denerwuje, no bo blury praktycznie zawsze oznaczają Niemcy, więc tutaj jest easy, ale middle of nowhere to jest pierdzielona prawda, za przeproszeniem. Z racji tego, że przede wszystkim często na tych streakach się to trafia i po prostu może was dać tracker po właśnie takim czymś. To jest rzecz no absolutnie słaba, no ale też jakby rozumiem, no bo gdzieś tego streaka trzeba przegrać. No i .com, no to każdy wie. Jak ludzie postrzegają GeoGuessera jako Kanadyjczycy, bo właśnie ktoś tak tam napisał. Right on the left for some reason. Okej, no tutaj jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, to jest easy, ale jeżeli chodzi przede wszystkim o Polskę, Czyszewski. Tak nas postrzegają widzowie. No ale nie ma się co dziwić, jeżeli chodzi o Polskę, uważam, że to jest giga łatwy kraj do określenia podług innych krajów, ale to przede wszystkim mamy przez to, że po prostu nasz język jest mega specyficzny i odróżniający się kompletnie od innych krajów. O, to jest też dobre. Europe and Mexico. To jest prawda. Czasami tereny Hiszpanii wyglądają jak totalny Meksyk. Dobra, przyznam, że czasem z tego kisnę, jak gram sobie Battle Royalka i jakiś gość dwa razy wciska ten sam kraj, nie wiem, upewniając się, że to na pewno nie on, ale to jest chyba jakiś rekordzista. Gościu aż 7 razy z rzędu dał Kanadę, to było jeszcze chyba przed wprowadzeniem tych zmian, bo to jest sprzed roku, no ale w każdym bądź razie, no Kanada to raczej nie była. Żarty żartami, a wiecie, że chociażby PewDiePie grał kiedyś sobie w GeoGuessrka i trafił na Polskę? Jeżeli ktoś z was tego nie widział, to jest to dość popularny shot w Polsce, bo mam bodajże z milion wyświetleń. No i tutaj po języku starał się właśnie streamer dojść do tego, no ale niestety język mu niewiele pomógł, aczkolwiek PewDiePie rozpoznał Kraków. Kraków udało mu się rozpoznać, więc wiedział, że jest w Polsce, ale fajnie, że gdzieś tam <clears throat> GeoGuessr dociera do tak licznych osób. Mam nadzieję, że ta gra się jeszcze bardziej będzie wybijać, bo moim zdaniem mega na to zasługuje. Okej, czasem w życiu trzeba mieć farta, ale co powiecie o tym ziomku, który grał sobie zwykłą mapkę Diverse World, która ma ponad 50 tysięcy lokacji i podczas jednej gry aż 5 razy był w Gwatemali? To jest chyba prawdziwy rekord. Jeżeli kiedyś byłaby seria na tym kanale, tak jak na moim fifowym Prawda czy Fałsz, to to zdecydowanie pytanie zaliczałoby się do jednej z tych kategorii. Aczkolwiek trafić z 50 tysięcy lokacji 5 razy ten sam kraj, gdzie czytałem, że bodajże na tej mapce jest tylko i wyłącznie 300 lokacji z Gwatemali, to trzeba mieć takiego farta, że to szok, no ale jak widać czasami szczęście sprzyja, może lepszym, może słabszym. Tego nie wiem, ale czasem trzeba farta po prostu mieć.
Kto został do końca, ten daje hashtag Gwatemala. Dzisiaj trochę krótszy odcinek, ale jeżeli ktoś nie wie, to na głównym kanale mexhd o 20 Big Stream z FIFA, także zapraszam. Dzięki za łapki w górę, suby i do usłyszenia już jutro. Na razie.